cap, mówią tapeta.
Użycie slangu no cap oznacza bez czapy. Oznacza to, że jeśli powiesz na przykład zarabiam 10 tysięcy złotych, a ta osoba powie, co ty pierdolisz, a ty powiesz no cap, to znaczy, że nie blefuję, mordo, po polsku. Wiesz, o co chodzi? Nie blefuję. Mówię prawdę, no cap. Bez czapy, mordo, bez czapy 10 tysięcy, wiesz, o co chodzi? Tutaj widzów uczę, jak posługiwać się slangiem amerykańskim, bo wiem, że wy możecie nie wiedzieć, ale no cap, nie blefuję, nie oszukuję, bez czapy po polsku.
Ja mówię im no
Robię to wszystko bez czapy, you know? You know znaczy, no, wiesz?
cap, mówią tapeta dla mnie to jak rzeźba czy obraz.
Jak Mona, pozytywnie nastawiona. Sam zobacz, mogę, nie muszę się malować. Bliska osoba, zawsze ważniejsza niż dolar. To marzeń droga, z niej nie muszę rezygnować. Ja to unikat, nie
Mamy tutaj lokowanie produktu. Czy mi się to podoba? Jeszcze nie wiem. No ale jest to lokowanie produktu i każdy się może z tym zgodzić, że jest to bez czapy.
basic. Zawsze w swej najlepszej wersji. Ciuchów się w szafie nie mieści. Glamour i fancy, ty nie miej pretensji.
Więc chodź z nami na parkiet, namaluję ci swą wyobraźnię.
Ej, kurwa! Ej, to nie jest takie złe moim zdaniem, tak szczerze. Na razie usłyszałem mało, ale to brzmi jak taki typowy kawałek jakiś kurwa mainstreamowy nieznanej artystki, który leci w radiu, dlatego że opłaciła radio RMF FM, żeby puszczali to 40 razy kurwa w dniu. Ale nie jest też takie złe moim zdaniem akurat.
Więc chodź i zobacz te barwy, zobacz te barwy. Dobrze wiesz, nie ma granic fantazji.
Natsu, juicy jak Jay, a nie copy paste.
Okej, tłumaczę, tłumaczę. Mamy tutaj tekst. Natsu, juicy jak Jay. Wytłumaczę. Juicy oznacza soczysty. Nie będę tutaj nawiązywał do jakichś wydarzeń, więc neutralnie tutaj podchodzimy do sytuacji. Jak Jay. JJ Joker? Nie. Nie JJ Joker. Wiem, że moglibyście tak pomyśleć, że chodzi o JJ Jokera, ale już wam tłumaczę, o co chodzi. Jest taki raper, Juicy J. On należał do takiej grupy jak 3 6 Mafia, widzowie. I tu jest nawiązanie po prostu, zabawa słowem, że ona jest juicy jak Jay, ponieważ jego ksywa to jest Juicy J. Ja, jak wiadomo, po polsku znaczy soczysta, czyli jestem soczysta jak Jay, jak Juicy J. A nie copy-paste, wiadomo, o co chodzi, kopiowanie i wklejanie, tak? Czyli Natsu tutaj chce nam uświadomić, że ona jest soczysta jak Juicy J, znaczy jest soczysta jak Jay, jak Juicy J i po prostu nie jest kopią, tak? Jest po prostu, wiecie, Unikalna, tak? No cap, wiesz, o co chodzi? Już zrozumieliście? Okej, tutaj widzę, czat rozumie, dobra, dobra. Widzowie rozumieją. Dobrze, dobrze, lecimy dalej.
Face. Masz swój gust i to wiesz, jesteś bossy babe.
Jesteś bossy babe. Już tłumaczę, już tłumaczę. Jest to nic innego jak po prostu określenie na kobietę biznesu. Tak? Jesteś bossy babe, wiesz co chodzi? Czyli jesteś dziewczyną osiągającą sukcesy, potrafiącą sama na siebie zarobić. Hmm? Skąd pierdolić samo z farmazony? No tak, Zeczko Poland akurat to napisał, ma Poland w niku, więc pewnie nie rozumie nic, co pierdolę, ponieważ jest to po angielsku, więc współczuję tylko. Dobrze, lećmy dalej.
Płatki róż szybko zmieną nasze piękno, nie tuż, tuż. Krajobrazy marzenia, więc otrzyj łzę. Nawet kiedy idę z teamem nad Wisłę, mamy wave jak Wyspy Kanaryjskie.
Mamy wave jak Wyspy Kanaryjskie. Oznacza to, że Wyspy Kanaryjskie są wyspami, są otoczone wodą. Wave po angielsku jest to fala. Mhm. Więc mamy falę jak Wyspy Kanaryjskie. W slangu amerykańskim wave, posiadanie wave'a to jest po prostu posiadanie stylu. Wiecie, o co chodzi? Swagu. Kiedyś się mówiło swag. Swag, drip, wave. Mhm. Mam nadzieję, że rozumiecie. Lecimy dalej.
Skarbie mówią na nas Disneyland. Oślepiamy cię jak błyskiem flash.
Nie wiem, nie rozumiem, o co chodzi. Skarbie mówią na nas Disneyland. Nie rozumiem tego. Czy widzowie mogą mi wytłumaczyć? Bo dla dzieci? Aha. Bo księżniczki? Aha. Okej. No takie kurwa. A, to akurat średni tekst. Taki kurwa dziwny. <laughs> No mówią na nich Disneyland. Czego nie rozumiesz? Odjebało od hajsu? Ta. Każde dziecko chce w niej być. Kurwa.
Oślepiamy cię jak błyskiem flash.
Dziś na niebie świeci nowy ice,
Dziś na niebie świeci nowy ice. Ice jest to w slangu biżuteria. Nie wiem, dlaczego na niebie świeci nowy ice. Może dlatego, że ma taką kurwa kietę diamentową, że ona po prostu tak odbija, że aż na świecie widać sygnał. Tak, to ja, Alisa Violet z Polski. Wzywam każdego dripera. I tam się wyświetla, kurwa. Wiecie, o co chodzi? Dobra, next.
mamy blaski, paletę barw, unikalny vibe. Jeśli masz marzenie, to się może stać. Jedna z tras, jak jedyny znak. Zobacz to w moim kolorze, to ultrafiolet. Wokół barwy pastelowe, polarne zorze. Doceń z lustra osobę, jesteśmy jednakowo wyjątkowe.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Tutaj dziewczyna nawija doceń z lustra osobę.
Jesteśmy jednakowo wyjątkowe. Jak widać, bardzo fajny tekst tutaj dla słuchaczek, która przekazuje mocny przekaz. Na zasadzie nie przejmuj się. Każdy jest zajebisty. Nie przejmuj się, doceń siebie. Wiecie, o co chodzi? Motywacja, pozytywny przekaz. Bardzo mi się to podoba. Że jesteśmy jednakowo wyjątkowe, że każdy jest wyjątkowy. Że to, że piszesz na czacie multi zjebie, to nie znaczy, że jesteś zjebem. Też jesteś unikalny na swój sposób. Jesteś unikalnym zjebem. Ale to nadal jest unikalność, więc warto żyć. Dobra.
Jednakowo wyjątkowe. Więc chodź z nami na parkiet, namaluję ci swą wyobraźnię. Więc chodź i zobacz te barwy.
O, mamy tutaj
Więc chodź
Little Monster. Znam.
i zobacz te barwy.
To nie znam reszty.
Dobrze wiesz, nie ma granic fantazji. Więc chodź z nami na parkiet, namaluję ci swą wyobraźnię. Więc chodź i zobacz te barwy.
Chciałbym tylko zaznaczyć, że dziewczyny mają bardzo duży wpływ. Dlatego, że otworzyły sobie klub. Same sobie. Klub nocny. Powiedziała przy tak. Otwieraj to, kurwa, bo ja chcę tutaj potańczyć. Bardzo szanuję to.
Zobacz te barwy. Dobrze wiesz,
O, tutaj mamy tego. Jay Dabrowski. Bardzo szanuję go, lubię. Seria z Simsów 3. Lubię go.
nie ma granic fantazji.
To Mandzio Pajacu? Bardzo przepraszam. Powiem tak, nie jest źle, naprawdę. Nie jest to złe moim zdaniem ta nuta. Jest bardzo basicowa, w sensie taka mainstreamowa po prostu. Taki pop po prostu. Ale jakbyście nie wiedzieli, że jest to Team X, to pewnie byście mieli wyjebane, jakbyście w taksówce jechali. Widzowie, chyba czat mi się naprawił tak w ogóle w Chaterinio, bo kurwa działa z tego, co widzę, bo widzę wasze widzę wasze wiadomości.